No, w przypadku internetu trudno dbać o własne interesy. Internet należy traktować trochę tak jak zarządzanie oceanem i na pewno jest to kwestia współpracy międzynarodowej. W tej chwili wyraźnie widzimy, że mniejsze kraje, szczególnie te, które nie partycypowały w pierwszym rozwoju internetu, domagają się też wpływu na internet ze względu na rolę internetu w życiu społecznym, politycznym i gospodarczym. No i oczywiście ONZ jest świetnym forum do tego, żeby ustalić i ucywilizować wreszcie internet, no bo w tej chwili mamy trochę sytuację taką jak na Dzikim Zachodzie i w internecie de facto do tej pory obowiązuje prawo silniejszego. Kraje mniejsze i średnie jednak dostrzegają, że cybersuwerenność jest bardzo ważnym elementem ich samostanowienia. No i rozumieją oczywiście też, że nie mają takich narzędzi jak mocarstwa, żeby ograniczyć czy kontrolować internet. Są skłonne do bardziej wolnościowych rozwiązań i na pewno też wiedzą, że samodzielnie nie zbudują własnej suwerenności, że muszą to robić w kooperacji. I tak jak mówiłem, no tutaj rzeczywiście ONZ jest świetnym miejscem do dyskusji na ten temat, ale nie tylko dyskusji, ale też wypracowania konkretnych rozwiązań w przyszłości. Także wydaje mi się, że tego typu fora to są miejsca, gdzie tego typu dyskusja na forum międzynarodowym, na forum międzynarodowej polityki dopiero się rozpoczyna i to jest bardzo ważny element. Kolejny to jest na pewno też wpływ internetu na życie społeczne, też na psychologię całych społeczeństw, na to, jaka będzie dynamika zmian społecznych w przyszłości. No tutaj rzeczywiście świat dzięki internetowi bardzo przyspieszył. Wiele państw ma taką obawę, że może coś utracić, coś zgubić w czasie tego wyścigu, albo może zostać gdzieś na peryferiach świata i na pewno tutaj takie spotkania są miejscem do dyskusji na ten temat, jak świat ma wyglądać i jak polityka może na niego oddziaływać, żeby nie był to świat podporządkowany dyktatowi technologii. Na pewno internet uratował światową gospodarkę w czasie pandemii. To możemy sobie powiedzieć jasno. Pandemia miała miejsce 10 czy 15 lat temu, kiedy internet był o wiele mniej rozwinięty. Skutki gospodarcze były o wiele bardziej druzgocące i o wiele bardziej długotrwałe. W tej chwili widzimy, że internet nie tylko pozwolił utrzymanie światowej gospodarce na utrzymanie odpowiedniego tempa, ale wręcz wprowadził ją w stan turbo przyspieszenia, tak, do momentu takiego, że mamy zerwanie łańcuchu dostaw spowodowane brakiem surowców energetycznych czy surowców strategicznych. I tutaj, prawda, jest większy problem, że gospodarka światowa za bardzo przyspieszyła w stosunku do tego, co jest możliwe właśnie dzięki internetowi. Na pewno dla szczególnie społeczeństw tych zamożnych, tak, bo tutaj jednak kraje Unii Europejskiej, Stany Zjednoczone, Japonię, Australię, Kanadę. Mamy szereg państw, które musimy traktować jako, powiedzmy, te państwa tej bardziej uprzywilejowanej części świata. Na pewno tutaj dla milionów pracowników to jest kompletne nowe doświadczenie pracy, tak? Pracy, która już nie jest tak kontrolowana jak kiedyś, jak praca na tym przysłowiowym open space'ie. Też kompletnie inny sposób zarządzania wolnym czasem. I tutaj na pewno, szczególnie ja jako prezes Exatelu widzę, że już nie ma powrotu do sytuacji sprzed pandemii, kiedy, powiedzmy, pracodawcy mieli takie poczucie, że muszą gromadzić wszystkich w jednym miejscu na ileś godzin dziennie, żeby praca mogła być wykonana efektywnie. Ale to z drugiej strony oczywiście rodzi takie pytanie, no jak zbudować firmę jako wspólnotę. W tej chwili działamy trochę, firmy, które pracują zdalnie, no działają trochę tak jak stowarzyszenia eremitów czy pustelników. Każdy siedzi w swojej pustelni i coś tam nadaje do innych pustelników. Ale no musimy mieć świadomość tego, że dużej firmy kilkusetosobowej, czy która zatrudnia kilka tysięcy ludzi, to trudno jest zbudować w ten sposób jakąś wspólnotę, jakieś wspólnotę pracy, czy w ogóle jakieś community, które ma własną dynamikę społeczną. I to jest na pewno wyzwanie dla pracodawców w ciągu najbliższych 2-3 lat. Ostatnie lata upływają pod znakiem wdrożenia technologii 5G. W tej chwili jesteśmy dopiero, mamy przedsmak tego, co będzie, jeśli chodzi o 5G. Technologia 5G w tych krajach, w których została wdrożona, jest w tej chwili wykorzystywana właściwie do tej pory jako takie szybkie LTE. Natomiast mamy już pierwsze wdrożenia w przemyśle, prawda, i to jest ten rzeczywiście przemysł będzie tym miejscem najszybszej adaptacji 5G. I powstają rzeczywiście już, jak ja to mówię, pierwsze fabryki bez kabli, no prawie bez kabli, bo pozostają zasilanie energetyczne, ale możliwe jest już zbudowanie dzięki 5G bardzo elastycznego środowiska przemysłowego, które właściwie pozbawione jest, czy ma bardzo ograniczoną infrastrukturę światłowodową. No i tu oczywiście znowu jest to tańsze na pewno w utrzymaniu, natomiast to, czy firmy to wykorzystają w taki sposób, jaki mogłoby być, czyli do bardzo elastycznego zarządzania tym środowiskiem przemysłowym, do rekonfiguracji całych linii produkcyjnych i tak dalej, no to dopiero się okaże.